Pierwsza pętla niedzielna, myślę, że bardzo udana. Cztery odcinki w okolicach Fafe, które dość dobrze znamy. Ryzyko kapcia e, nie było tak duże, można się było bardziej cieszyć jazdą i myślę, że e, wszystko było dobrze w naszym wykonaniu. Pierwszy odcinek bez dużej straty, potem dwa kolejne. E, wiemy jeszcze, że można sporo urwać e, czasu, a, a już te czasy były dobre. Na tym Lamerinie, a Fafe cały czas stawiam jakieś kroki do przodu, ale jeszcze trochę brakuje. Myślę, że jeszcze z dwa lata i dopracujemy to jak kierowcy W R C.
Nie no, generalnie tutaj w ten dzisiejszy dzień jest taki, ja to się czuję jak w domu. Tak naprawdę wszystkie te O S-y znam, to dojazdówki są takie tutaj bliskie, dokładnie jak w Świdnicy, że pojedziemy w prawo, jesteśmy na Fafe, pojedziemy w lewo, jesteśmy na y, Luilhas, tam jest taki słynny kamień, gdzie kiedyś kapcia złapaliśmy, także wszystko pamiętam.
Jak w Świdnicy. Luilhas. Teraz może wyjść ten kamień na drugą pętlę. Zobaczymy, musimy być czujni. E, sprawdzamy dość dużo rzeczy w samochodzie. E, też jestem bardzo zadowolony tak naprawdę z całościowego naszego tempa, którym jedziemy. Oby tak dalej, kolejne cztery O S-y do mety i to będzie bardzo dobry rajd.
Nie ma przed nami samochodów W R C, więc ta droga trochę lepiej wygląda niż w poprzednim starcie naszym tutaj, także jest dobry dzień, jest przyjemnie.
Jest, jest, jest naprawdę super.